Cześć, z tej strony Ola, witam Cię serdecznie na praktyce Yin Jogi. Dzisiaj przed nami wyciszająca sekwencja. Potrzebujesz poduszek, może być też kostka do jogi. Jeżeli wszystko już masz, to zapraszam, zaczynamy. Rozpoczniemy w pozycji siedzącej. Podłóż sobie poduszki pod biodra i usiądź wygodnie. Delikatnie przenieś ciężar ciała do tyłu, wdech, wróć do przodu. Wydech i wdech. Jeszcze kilka razy. Zatrzymaj z przodu i tym razem zataczamy koło klatką piersiową. Wydech do tyłu, wdech do przodu. Wydech do tyłu, wdech do przodu. Jeszcze kilka razy. I w drugą wydech, wdech. Zauważ, która strona była wygodniejsza, w którą Ci się wygodniej wykonywało koła. I jeszcze dwa. Zatrzymaj na środku. Weź głęboki wdech i nosem wydech. I jeszcze raz wdech przez nos i wydech. Ostatni raz. I otwórz oczy. Pierwsza nasza pozycja będzie to pozycja dziecka z wykorzystaniem poduszek. Zostawimy sobie zadarte palce u stóp i połóż się na poduszkę. Możesz głowę położyć na bok, możesz dać na wprost, tak jak Ci wygodnie. Ważne, żebyś mogła swobodnie rozluźnić mięśnie.
Spróbuj w pierwszym momencie skoncentrować uwagę na rozluźnieniu ciała. Rozluźnij ramiona, rozluźnij mięśnie twarzy. Oddychaj do brzucha i oddychaj do pleców. Zacznij teraz obserwować swój oddech. Spowolnij wdech, spowolnij wydech. I jeszcze jeden wdech, wydech. Powoli wróć wyżej do góry i usiądź płasko. Bardzo łagodne wykonaj ruchy ramionami, tak jak czujesz, tak jak potrzebujesz po tej pozycji. A teraz szeroko otwórz i wydech. Mocno obejmij się. Wdech i wydech. Jeszcze powtórzymy dwa razy. Ostatni. Przejdziemy teraz do kolejnej pozycji. Będzie to sznurowadło. Skrzyżujemy nogi. Prawa będzie z przodu, lewa z tyłu. I możesz teraz podłożyć poduszki pod biodra, tak żeby wygodniej Ci się siedziało i żeby górne kolano swobodnie opadło na dolne. Damy sobie ręce na kolana. Zamknij na chwilę oczy.
I spróbuj świadomie rozluźnić się. Zacznij od nowa skanować ciało pod względem napięć. Zwróć uwagę na palce u dłoni, palce u stóp. Zwróć uwagę na swój brzuch. Czy napinasz? Czy też potrafisz rozluźnić? Rozluźnij i oddychaj do brzucha. Obserwuj teraz, jak brzuch porusza się w trakcie wdechu i wydechu. Bądź tu i teraz, bądź obecna. Obserwuj, jak oddech kierowany jest do brzucha. Skoncentruj uwagę tylko na tym doznaniu. I otwórz oczy. Zmienimy stronę. Zanim zmienimy, to wyjdź z pozycji i delikatnie poruszaj biodrami na boki, na prawo, na lewo. Bardzo spokojne, leniwe ruchy. Nie spiesz się. I zmieniamy stronę. Lewa noga z przodu. Usiądź wygodnie.
Tyle, ile potrzebujesz, podłóż poduszek pod biodra. I tym razem ręce pójdą w taki sposób ustawione grzbietem dłoni do żeber. Zamknij oczy. Przeskanuj ciało pod względem napięć. Świadomie rozluźniaj. Zacznij kierować oddech do żeber i poczuj, jak żebra rozpychają dłonie. Wydech, poczuj, jak żebra zapadają się i skoncentruj uwagę tylko na tym wrażeniu w ciele. Wdech, żebra napierają na dłonie, zwiększa się objętość klatki. Wydech, zapadają się boki ciała. I obserwuj ten ruch. Powoli wyciągnij dłonie, rozluźnij nadgarstki. Możesz delikatnie pobujać, pomachać nimi i wyjdź z pozycji. Jeszcze raz poruszaj biodrami na prawo, na lewo.
I przejdziemy do leżenia. Połóż się teraz na plecach i przytul kolana do klatki, bardzo delikatnie zataczając koła. W drugą stronę. Przytul jedną nogę do klatki, drugą wydłuż i zmień jeszcze. Podłóż teraz sobie poduszki pod biodra, tak żeby ciut wyżej znalazły się niż głowa i stopy. Spróbuj zrelaksować stopy, zrelaksować ramiona. Kierujemy teraz oddech do brzucha. Otwieramy mocniej klatkę. Wdech, brzuch unosi się, pompujemy jak balonik. I wydech opada. Wdech i wydech.
Ostatni wdech i wydech. Wyciągnij poduszki, odłóż je na bok i zostaw na chwilę zgięte kolana i połączone ze sobą. Teraz przez chwilę postaraj się rozgrzać dłonie. Jeszcze chwilę. Takie rozgrzane dłonie połóż na chwilę na oczy. Odłóż dłonie. Przejdziemy do relaksu, ale tym razem położymy się na boku, na tym, na którym masz ochotę i włożymy sobie poduszki. Jedną możesz poduszkę włożyć między nogi, a jeżeli masz jeszcze jedną poduszkę, to podłóż pod głowę. I ułóż się wygodnie. Tak jak masz ochotę. Zostaniemy w relaksie na kilka minut. Postaraj się zrelaksować. Oddychaj już naturalnie. Rozluźnione ciało. Ciężkie. Pozostań w tej pozycji tak długo, jak potrzebujesz. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą lekcję. Namaste.